W małej wiosce mieszkała kobieta o imieniu Anna, która miała syna, Michała, z trudnym charakterem. Michał był nieposłuszny, uparty i często sprawiał kłopoty swojej matce. Mimo trudności, Anna kochała swojego syna bezgranicznie i nieustannie starała się zrozumieć jego potrzeby i uczucia. Wszyscy wokół krytykowali Annę za to, że nie potrafi poradzić sobie z zachowaniem Michała. Jednak ona nie poddawała się i nie traciła nadziei. Codziennie cierpliwie tłumaczyła synowi, dlaczego pewne zachowania są złe i uczyła go wartości takich jak szacunek i empatia. Mimo wielu trudności i przeszkód, Anna nigdy nie przestała wierzyć w swojego syna. W końcu, dzięki jej miłości, wsparciu i konsekwentnemu traktowaniu Michała, chłopiec zaczął zmieniać się na lepsze. Zrozumiał, jak ważna jest miłość i wsparcie matki i postanowił bardziej doceniać i szanować swoją rodzinę. Ta historia pokazuje, że miłość matki potrafi pokonać wszelkie trudności i przemienić nawet najtrudniejsze sytuacje w coś pięknego. Morał. Miłość matki jest niezwykła i potrafi przemieniać ludzi. Nawet w obliczu trudności i buntu, wsparcie i miłość rodzicielska mogą przynieść pozytywne zmiany i zmienić życie na lepsze.